Słuchajcie, mieliście jakąś taką sytuację, że chcieliście przesłać jakąś dużą ilość danych, na przykład e, długi film, jakąś grafikę, jakąś dużą ilość zdjęć za pomocą takiego kabla lub też e, za pomocą takiego adapteru, gdzie wkłada się kartę SIM do na przykład do e, portu komputera. E, chcemy przesłać e, po prostu te dane i okazuje się, że nie możemy przesłać tych danych. Po prostu uszkodzony kabel, uszkodzone na przykład wejście U S B lub po prostu brak transmisji danych pomiędzy urządzeniami, na przykład pomiędzy komputerem a tabletem, czy komputerem a jakimś innym urządzeniem, na przykład smartfonem. Podłączamy, nie chce nam się to wszystko przesłać. Na pewno, że się spotkali się z czymś takim. Jestem pewien, że tak. Ja też się z tym spotkałem, też miałem tego rodzaju problem. Jest na to idealne rozwiązanie, żeby takie, żeby to skorzystać z tego rozwiązania, o którym za chwilę będę więcej mówił. Wystarczy tylko posiadać smartfona, telefon komórkowy i dostęp do internetu. I wszystkie te problemy, o których przed chwilą wspomniałem, możemy odrzucić w niepamięć. A jak bardzo prosta i łatwa ta metoda jest, to za chwilę zobaczycie. Przełączę się na komputer i pokażę więcej szczegółów, po prostu krok po kroku, jak czegoś takiego dokonać. To jedziemy. Tak jak już wcześniej wspomniałem, nie potrzebujesz już do przesyłania filmu żadnych kabli, żadnych U S B, adapterów, jakichkolwiek przyłączy. Po prostu tego wszystkiego naprawdę już nie będziesz musiał używać. Znalazłem naprawdę rewelacyjne rozwiązanie na te problemy, na te usterki, czy, czy te kłopoty, z którymi się spotykamy podczas przesyłania różnego rodzaju plików, filmów, zdjęć. Otóż, aby czegoś takiego dokonać, jest potrzebna mm, zwykła, prosta aplikacja o nazwie Send Anywhere. I to właśnie dzięki niej dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób przesyłać takie yy, megabajty danych, gdzie przy pomocy kabla stwarzało to bardzo duże i ogromne problemy, a poza tym wymagało niezwykle dużo czasu, było czasochłonne i problematyczne. Możesz już o tym wszystkim zapomnieć, możesz te wszystkie rzeczy odłożyć na bok, bo właśnie od dzisiaj będziesz posługiwał się tylko i wyłącznie taką aplikacją Send Anywhere. Jeżeli tylko użyjesz jej choćby raz, nigdy więcej nie powrócisz do żadnych kabli, do żadnych U S B.
czy tego typu rzeczy. Ok, przejdźmy do szczegółów. W moim przypadku ja posłużę się tutaj opcją wysyłania pliku pomiędzy smartfonem a komputerem stacjonarnym. To jest akurat mój przykład, ale wykorzystać można to na wiele innych sposobów. Ja tutaj kilka takich zamieściłem, ale naprawdę tutaj, że tak powiem, ułożenie tych urządzeń, czy dobór tych urządzeń jest naprawdę dowolny i można tutaj ich ogrom wymyślać i wymieniać. Tak jak mówię, ja tutaj się posłużę na przykładzie wysyłania pliku pomiędzy smartfonem a komputerem stacjonarnym P C. Co musimy zrobić, aby móc wysłać taki plik? Na pewno będziemy musieli mieć, musimy mieć dostęp do internetu i jakieś dwa dowolne urządzenia. Ja posiadam właśnie smartfona, z którego będę wysyłał, i posiadam P C, komputer, na którym będę odbierał. Uruchamiamy sklep Google Play. Z tego sklepu pobieramy właśnie program Send Anywhere, za pomocą którego będę właśnie wysyłał film czy też plik. Klikamy zainstaluj. Tak jak widzimy, aplikacja się zainstalowała. Wystarczy teraz tą aplikację otworzyć. Otwieramy sobie aplikację. Musimy zaakceptować warunki prywatności, skonfigurować telefon, wyrazić zgody na dostęp do plików i zdjęć na telefonie. Jeżeli już to zrobimy, jeżeli przeszliśmy etap tej instalacji i tych wszystkich zgód, szukamy sobie, szukamy sobie wybrany plik, który nas interesuje do przesłania. W moim przypadku właśnie to jest ten plik. To jest ponad trzysta mega filmu. Specjalnie wybrałem film taki dłuższy, o większej, o większej pojemności tych megabajtów, aby właśnie pokazać, w jaki sposób to po prostu będzie tutaj funkcjonować. Jeżeli plik już mamy wybrany, wystarczy, że klikniemy na samym dole po lewej stronie przycisk Send. W tym momencie pojawia się w tym momencie pojawia się nam właśnie ekran z kodem, który będziemy musieli przepisać na urządzeniu, które ten plik odbierze. W moim przypadku tym urządzeniem będzie komputer stacjonarny. Obsługa tego programu jest niezwykle prosta.
i niezwykle intuicyjna. Postępujemy całkiem podobnie jak w przypadku płatności blikiem. Jest to bliźniaczo podobne, dlatego no tutaj do, do, do porównałem właśnie do tego. Wystarczy, że kod, który się nam ukazał, przepiszemy na urządzeniu, na którym chcemy odebrać ten, ten plik. Ja właśnie w tej chwili to zrobię. Przepisuję to na, na u, drugim urządzeniu. Przepisuję sobie po prostu ten kod i dzięki temu będę mógł ten plik odebrać sobie na swoim komputerze. I tak jak widzimy, jest postęp tego przesyłania tych, tych megabajtów, tych, postęp tej transmisji danych. Możemy zarówno przesłać sobie ten, ten plik, ten film, jak i również możemy przesłać jakiejś innej osobie w dowolne miejsce. Nie ma tutaj ograniczeń, bo przesyłamy tutaj poprzez sieć, poprzez internet, a internet nie robi nam jakiegoś ograniczenia. Nie ma tutaj ograniczeń, jeśli chodzi o odległość przesyłu tego, tego filmu. Możemy film przesłać naprawdę na dowolną odległość, w drugi zakątek, tak naprawdę w drugi zakątek świata, do innego miasta, do kolegi, więc naprawdę jest, możliwości są tutaj nieograniczone, a pokazuję tutaj tylko po to, aby zobrazować po prostu całość. Przesył został zakończony, tak jak widzimy, completed, transmisja została zakończona, proces dobiegł końca, jesteśmy o tym poinformowani zarówno na urządzeniu wysyłającym, jak i urządzeniu odbierającym. Odszukujemy sobie ten program Send Anywhere, uruchamiamy. Na komputerze stacjonarnym będzie uruchomiona taka wersja przeglądarkowa, to się nazywa desktopowa, czyli nie trzeba nic instalować, nie trzeba nic tutaj żadnego oprogramowania wrzucać do, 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 do pamięci komputera. Wystarczy po prostu uruchomić online bezpośrednio na przeglądarce internetowej, na przykład przeglądarce Google Chrome, jak w moim przypadku, wpisując w wyszukiwarkę Send Anywhere. Tak jak widzimy, już mamy uruchomione. I teraz najistotniejsza rzecz, tutaj na dole, jeszcze wrzucę później screena i powiększę. Na dole tutaj mm, mamy okienko, gdzie wpisujemy Kod potrzebny do otrzymania tego filmu. I w momencie, kiedy wyślemy z urządzenia, jak w moim przypadku jest to właśnie smartfon, właśnie w tym momencie na urządzeniu wysyłającym generuje się taki kod, który trzeba będzie przepisać. Kod sześciocyfrowy, kod taki podobny do, do kodu, którym się posługujemy przy płatności Blik. Więc kod musimy przepisać z urządzenia wysyłanego. W przypadku, jeżeli te czynności robimy, robimy sami, to sobie ten kod przepiszemy, a w przypadku, kiedy chcemy przesłać ten film komuś lub gdzieś tam dalej, to po prostu ten kod musimy osobie odbierającej po prostu prze-, przekazać, przesłać mailem, bądź to es em esem, czy jakąś inną formą wysyłki. I trzeba pamiętać, bardzo ważne, taki kod jest tylko dostępny przez dziesięć minut. Ważność kodu jest dziesięć minut i musimy w tym czasie się zmieścić, aby móc odebrać właśnie taki, właśnie ten plik, który chcemy przesyłać. Mamy dwa pola, pole send na górze i pole, i pole receive na dole. Pole send jest do wysyłania plików, a pole receive jest właśnie do odbierania. I w tym polu na dole jest do, dość mało widoczne pole, bo tu przysłania, yy, yy, przysłania tutaj ten kafelek pomoc, wsparcie, ale myślę, że każdy sobie tutaj z tym poradzi. Musimy po prostu przepisać, tak jak wspominałem, ten kod sześciocyfrowy z urządzenia, z którego wysyłamy. Następnie klikamy tutaj tą taką ikonkę z taką strzałką. Klikamy w tą ikonkę i w tym momencie otwiera nam się jakby dalszy postęp i musimy tutaj kliknąć na kafelek skip, czyli przeskocz dalej. I pojawia nam się informacja receiving, czyli przesyłanie. Przesyłanie trwa właśnie w toku, a na dole, jeżeli się przyjrzymy, to jest taka, taki postęp, postęp całego procesu, który pokazuje, ile jeszcze nam czasu, czy tam procent pozostało do końca tego, tego przesyłu. To przesyłam ponad trzysta megabajtów, jak widzicie, naprawdę idzie to w błyskawicznym tempie i chyba nikt tutaj mi nie jest w stanie zarzucić, że poprzez połączenie U S B czy jakikolwiek inny port będzie szło to szybciej, bo naprawdę te tradycyjne przesyłanie nazwał, nazwałbym to mechaniczne, na pewno stwarza dużo problemów i kłopotów, więc te wszystkie, te wszystkie problemy po prostu w tym momencie znikają. Plik zostaje przesyłany całkowicie poprzez internet, bez ingerencji tutaj jakichś kabli, innych rzeczy. I tak jak widzimy, trwało to dosłownie około minuty czasu i mamy zakończone jest przesyłanie, a plik mamy do odebrania w opcji, wchodzimy sobie tutaj w ustawienia, po prawej stronie pobrane pliki i plik jest, tak jak widzicie, przesłany już u mnie na komputerze. Także w tym wideo na tyle. Jeżeli Wam się to podobało i jest to przydatna informacja, przydatna wiedza, to subskrybujcie koniecznie mój kanał. Na dole pod spodem czerwony przycisk. Aktywujcie też dzwoneczek, aby na bieżąco być informowany o wszystkich nowościach, o wszystkich ciekawostkach. A tymczasem na razie, cześć!